W kutnowskim magistracie odbyła się kolejna sesja Rady Miasta. Dyskutowano między innymi o przesunięciach środków budżetowych na rok dwa tysiące dziewiętnasty.
Najważniejsze to jest zabezpieczenie środków finansowych na przebudowę ulicy Jagiełły i Batorego, bo tak jak już mówiłem, został przetarg otwarty. W tej chwili spra- sprawdzane są oferty, one wyglądają dobrze, więc przypuszczam, że, że zostanie podpisana umowa. No ale że tych środków w budżecie nie było, bo ani nie było, w, nie było jeszcze włożonych do budżetu środków z dofinansowania z budżetu państwa, bo przypomnę, że to jest siedemset trzydzieści tysięcy, ani nie było środków zabezpieczonych naszych, bo nie było można powiedzieć, ile, ile tych pieniędzy będzie potrzeba. Całość tego zadania, tak jak mówiłem, to jest około dwa miliony czterysta tysięcy złotych. Przy dofinansowaniu z budżetu państwa jest siedemset trzydzieści tysięcy. No i jeżeli chcemy to realizować, a Rada wyraziła taką wolę, no to trzeba te środki zabezpieczyć, bo w budżecie się powinny znaleźć. Druga rzecz istotna to było, to było dofinansowanie do szpitala. Szpital wystąpił z taką prośbą, że nierozliczoną część dotacji z roku ubiegłego, które to było tam sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące, żeby przeznaczyć im, wrócić te, te pieniądze. Rada wyraziła zgodę, będzie przebudowane tutaj wejście do szpitala, także to będzie z, no i estetycznie oczywiście, i to będzie zjazd dla niepełnosprawnych, no i będzie po prostu ładniej, także to, to też Rada wyraziła zgodę. Resztę to były tam drobne sprawy, jak chociażby dołożenie pieniędzy na wymianę pieców. W tej chwili jest już osiemdziesiąt wniosków na przykład złożonych, yy, także trzeba było tutaj zabezpieczyć środki, żeby można podpisywać dotacje na, do wymiany pieców, co zachęcam Państwa cały czas.